Serdecznie witam wszystkich oglądających hasłem Dobry Lot. Dzisiaj mamy niedzielę, 21 czerwca. Jest dniem lotu, gołąbki lecą. Lot DESAU 3 to jest 520 km. Zostały wypuszczone o godzinie 5:30. Mają lekko z wiatrem, nawet można powiedzieć dość silnym wiatrem, około 18 na godzinę, także prędkość powinna być duża z lotu. Myślę, że gołąbki powinny osiągnąć gdzieś około 95 do 100 km na godzinę, jeżeli nie będzie większych jakichś tam burz czy jakichś tam deszczów po drodze. Ale do tej pory jest nieźle. U nas tutaj troszeczkę popaduje, ale jest ok. Gołąbki powinny przejść. W tamtym tygodniu mieliśmy maraton. Lot był dwudniowy, ciężki. No, ptaki się zeszły. Po tym locie awansowałem na drugie miejsce. Mamy w tej chwili godzinę 10:17. Zaczął mocno padać deszcz. Czekamy z panem Ryśkiem na gołąbki, ale na tarasie, bo na zewnątrz się nie da. Mieliśmy punkt obserwacji, jesteśmy z portem na wale. Czekamy na gołąbki. Pokazują się przyjaśnienia na niebie, nawet słoneczko zaczyna wychodzić. No ale jest godzina... O która jest? Jest godzina w tej chwili 10:36, nie ma jeszcze nic. Pierwszego gołąbka idzie pięknie, idzie, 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 idzie. Super. I to jest samiczka, która 27. Nie. Tak ona zobaczymy. Nie, to jest kaczka. Nie, to jest samczyk. On jest nietypowany. No. I to znaczy, ci się odbił. To filmy cały czas. No słucham, panie Waldku. O kurczę, a taki się pierwszy gołąb. Ale jest nawet jakiś...
Dobra, jak pan zobaczy CPN, to po lewej stronie BP. No to będzie zaraz będzie moja działka za tym CPN-em, jakieś kilometr, półtora, no. Nie, pan by musiał skręcić. BP ma pan po lewej stronie. Gołębie siadają w tej chwili. Mamy następne dwa gołąbki. Jeden i drugi, obydwa są oczywiście lufy. No, trzy gołębie są już w tej chwili. Chodź, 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 chodź. No ale są, ale żadnego dobrego jeszcze nie ma, no. Mamy w tej chwili czwartego gołąbka, ale pięknie idzie. Chodź, serduszko, chodź, kurde mać. Ej, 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 ej. Jest, pięknie idzie. Samisia, to jest... To... O. No, dobra, na razie, hej. No, teraz mamy w tej chwili dobrego gołąbka. Nie, to też nie jest dobry. Lub, albo nie, czekaj, to jest dobry chyba.
Zobacz.
Idę zobaczyć. Jest następny, jest, mamy kolejnego gołąbka, jedzie, ojej, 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 jedzie, jedzie, jedzie. Ale to nie będzie mój gołąb. Nie, mój gołąbek, chyba mój. Samczyk, nie, to nie jest mój. Nie. To Łąckiego. Trzymaj, jest załączony ino.
Aha. Tu jest. Jest następny gołąb. Ale bardzo wysoko. Jest piąty. No, samiec. No.
Wszystko pudła?
Halo. Pięć same lufy. Jest kolejny szósty gołąbek, jedzie, jedzie, jedzie.
Dwa.
Dwa, następny też idzie, ale to nie wiem, czy do mnie.
Mateusz.
Ale ten jest na pewno do mnie gołąb, ten jest do mnie. Samiczka, no to jest dobry gołąb. Jedzie, hop. Jest 0,4, to jest dobre. Tu jest jeszcze jeden gołąb był, czy nie?
Nie, Mateusz chyba, bo tam chodzi.
Chodź, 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 chodź. A. Jest samica, to jest 0,4, no wiesz, pierwszy dobry gołąb jest. Mamy następne gołąbki. Pięknie idą trzy gołębie. Ojej, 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 ojej. Ale sadzą, kurde mać. Wszystkie trzy do mnie chyba. Jest, trzy gołąbki idą, idą pięknie. Tylko nie wiadomo, czy do mnie wszystkie. Jeden na pewno jest mój. Nie, jeden jest tylko mój. Nie, wszystkie trzy moje. Nie, jeden jest obcy na 100%.
To obce.
O, to jest dobry gołąbek, drugi dobry jest. A te dwa były obce. Przeszedł. Mamy kolejnego ósmego gołąbka. Jedzie pięknie, pięknie jedzie. Ojej, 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 ojej. Składa się jak kuleczka, pięknie. Nada. Ale to też jest nietypowany. Jest w tej chwili godzina 11:27. Mamy następnego gołąbka. Jedzie, ale idzie. Ojej, ojej, ojej. Idzie pięknie, dochodzi, pięknie. Ty klepie już samczyk. Miejmy nadzieję, że dobry. Jedzie. Chodź, chodź. O, to samisia. Samisia. Nie dałem jej eski. O. Chodź, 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 chodź. Chodź.
Chodź, Lipka, chodź. Statko idzie, ale to jest jeden, jest następny, kolejny gołąbek do mnie. A reszta poleciała, dwa odbijają, a widzisz, kurde, całe stado jakiś przyprowadził. <laughs> Chyba jakieś młode chyba się zabrały. No, no bije na razie. <laughs> Hej. Jest kolejny gołąbek, jest następny, jest, to są dwa. Jest, jeden idzie, drugi. W tej chwili jest godzina 11:30. O, dwa dochodzą, jeszcze przyprowadził jakieś mutki od kogoś. Chodź, chodźcie. Chodźcie. Dwie samiczki, oczywiście obydwie lufy. 12. Jest 12 gołąbek. Jest i 13.
Nie, tamten idzie dalej.
Nie, 12. Ten, to samiczka, może. Jest pięknie, idzie pięknie.
O, tu trzy idzie, zobacz. Wysoko.
To jest też lufa. Kurde.
Tu, do połka?
To, no, to już będzie 3 do...
Dawał?
Tak, 7 gołębi do gołębia. Miejmy nadzieję, że ten dobry. W tej chwili 12 gołębi, 3 dobre. Idzie pięknie. Jest godzina 11. 11:35. O, pięknie dochodzi gołąbek.
Tam.
Sam jest, tak. Oczywiście lufa. Jest następny. Ale to jest nie mój gołąb. Albo nie mój.
Tu.
Mój.
Samica to będzie.
Miejmy nadzieję, że ten będzie dobry gołąbek. To jest samiczka. Też lufa. O rany boskie. 14 gołębi jest, 3 dobre. Który Rosiek?
15.
15, no. O, też lufa będzie. No nie, bo ten może dobry. No słucham. Kurde mać. To jest pan, no to cześć, tam jest lotos, na jeziorze, to pan dobrze stoi. Ma pan jak, ma pan w prawo, ma pan na Mysłowice, tak?
Na Katowice, dobrze, stoi pan na tej stacji, pan chwilę zjechał, był taki dźwiękomór, nie? I zjechał pan zaraz za nim w prawo, tak? Jest elegancko w dobrym miejscu są. Patrz pan, w prawo na Katowice, nie, w lewo ma pan, w lewo co tam pisze, na co jest? W lewo na Kraków. Skręca pan w lewo i jedzie pan jakieś tam jest pod górkę, tak pan pojedzie i jest tam jakieś w lewo, jak za jakieś 30 metrów jest rondo, nie? Jest rondo i na tym rondzie zaraz w prawo pan skręca, wjeżdża pan z powrotem na autostradę. I rżnie pan z powrotem i tu będzie miał pan po prawej stronie halę. Na tę halę pan musi skręcić, to jest, naprzeciwko mnie te hale są, no. Na Rabel musi pan skręcić. Są hale takie, przy drodze stoją, przy autostradzie stoją hale takie wielkie, no. No. Tak, i na rondzie zaraz w prawo. I z powrotem pan wjedzie na tę autostradę, co pan przyjechał. No. I jak ujedzie pan jakieś 3 kilometry i po prawej stronie zaczynają się hale. No, pierwszy zjazd, w tę halę pan wjeżdża. Tam nie ma żadnych kierunkowskazów, nie ma nic, to jest taki dziki zjazd, ale w tę halę pan wjeżdża i w tę halę pan wjeżdża i ten, i jest pan już naprzeciwko mojej działki. I ja panu dalej pokieruję, no. Tak, tak, do ronda i na rondzie zarósieńko w prawo. Praktycznie pan na rondo nie wjeżdża, bo to jest tak, żeby... Musi się pan prawie sobie trzymać, od razu pan przed rondem skręca w prawo, no. Przy sam, no. I jedzie pan prosto autostradą i jedzie pan jakieś 3 km, czy tam, no 3 może będzie. I nawet może nie będzie 3. Jest kolejny gołąbek. Idę sprawdzić i ten.
Głowa pudło też, nie? Tak.
Mamy w tej chwili 18 gołąbków, 5 dobrych. Jest godzina 41. Kolejny gołąbek jest i tam jedzie następny jeszcze.
Dwa.
Dwa są. To jest... Ten jest...
Trzyma.
Jest Szymla, no. To jest szósty dobry. Jest następny gołąbek.
Jest następny.
Jest następny. To jest 6 dobrych. I miejmy nadzieję, że ta siweczka jest dobra. I to jest... Tak, to jest dobry gołąbek. Nie. Kurde, to nie jest dobry. Jest kolejny gołąbek, jest kolejny. Jest, idzie, tylko że to nie wiem, czy do mnie.
Trzecie.
Do mnie chyba, nie.
Trzecie.
Tak, do mnie jedzie, ojej, pięknie idzie. Pięknie idziesz. No jest 6 dobrych, to jakby na otarcie siódmy kapnął, to bym się nie pogniewał. Zobaczymy. Nie. Kurde mać.
Leci.
No słucham. A 20 chyba, kurwa, 2 jest 6 dobrych, no. Teraz siada 20, no może ten będzie dobry.
Siwe.
No, to. No, Boreński już zamknął. I, no ja też mam lufę. A, też mam. Ta następna lufa jest. I kurde, potypowałem, daj spokój. No a co zrobić, no. No nie mogę, jest następny.
Jest następny.
Nie mogę dogadać przez telefon. Jest następny gołąbek.
Jest następny.
Jest następne dwa są.
Dwa.
Dawać.
To może coś stykną.
Tak, może z tych coś kapnie. Chodźcie, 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 samczyki.
Tam.
No i obydwa są lufy.
Ja.
No gdzie pan jest, panie Waldku? No i jest pan naprzeciwko mojej działki. I teraz tak, jedzie pan, zaraz pan, kurde, gołębia wypłoszył. Niech pan poczeka chwilę. Nie, nie ma potrzeby. No. To dobrze, pan wjechał rabem, to zaraz jest droga w lewo. No, do skrzyżowania w lewo pan skręca, jedzie pan wzdłuż autostrady i pod mostem, i no jedzie pan, nie? Wzdłuż autostrady i droga pana wprowadzi zaś w lewo i pod most, spodem pod autostradę pana wprowadzi. Spod tego mostu pan wyjedzie do głównej drogi, skręca pan zaś w lewo i jest pan, i będzie pan taki biały wielki dom po prawej stronie będzie, no to jest naprzeciwko tego domu sobie pan zaparkuje. No.
No ja zaraz wychodzę, ja zaraz wyjdę. Jest chyba 25 gołąb w tej chwili siada. No jeszcze nie mam dziesiątki. To może być, to będzie, jeszcze nie mam siódemki. Kurde ma, no to, ale też już musztarda po obiedzie, no kurde. No pech jak nie wiem, jest 20 parę gołębi, to jest, koło 30 jest, nie ma kurde jeszcze siódemki, no.
Koło 30 jest.
Ale teraz jest dobry gołąb, chodź Lipcie, chodź, to jest dobra samisia. No, nie, źle wytypowałem. No. No niech pan skręca w lewo, wzdłuż autostrady, niech pan jedzie, pod nią niech pan wjedzie z powrotem i za tym mostem, jak pan spod mostu wjedzie, to ma pan albo prosto jechać, albo w lewo, to pan skręca w lewo i jakieś 200 metrów jest moja działka. No, no. Tak, tak, dobra, no. Chodź, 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 chodź.
Jest? Ale chyba teraz tym gołębiem.
No?
Tym gołębiem?
No ten co siadał przedtem, to był dobry. Tam były dobre gołębie, tylko nie widziałem. Po zakończeniu konkursu dotarł pan Waldek Zielak. No ale już gołąbki praktycznie są w domu. Jest 27 gołębi, 45 zamkłem ósemkę do oddziału.
No Barański zamknął wcześniej. O, jest następny, jest kolejny gołąb. Leci, ale pięknie idzie. Ojej, ojej, ojej. Kurde mać, ale dochodzi. Dwa idą. Dwa. To będzie 30. I chyba ten drugi też będzie mój. Ten na pewno jest tu mój. O. Kto? A no Szafarczyk, no to z 15, tak? O, leci. Jeden mój. Chodź, Lipka, chodź. Chodź, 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 chodź. I mamy kolejnego gołębia. O, idzie. Skubany, idzie pięknie. Ale to nie mój. <laughs> Odbił. Na halę poszedł.
Może być. Tamten też tak szedł. Ten teraz.
Nie, nie, poszedł na halę. Ta weszła. No dobra, 38 mówisz, tak? No dobra, to powinien być konkurs do tej godziny. Myślę, że ja też chycę, no. Zobaczymy, no. Jeszcze jeden rzut oka na gołąbki. Ptaszki sobie dosyć poradziły. Ja zawaliłem z typowaniem. O, jest kolejny. Ta samiczka była z zeszłego roku pierwsza. Chodź, Lipcia, chodź. Pierwsza w oddziale, pierwsza w rejonie. I chyba w dziesiątce na region. Na strefę z lotu Nienburg, z maratonu.